Sobotnie popołudnie. Całe miasto zdecydowało się na zakupy w supermarkecie. Temperatura i ubrania są już wiosenne, więc w sklepie jest gorąco, ale wszyscy też mają kurtki. Prawie już wszystko zabrane, wszystkie zakupy zrobione, mama i tata już na skraju cierpliwości. Dziecko idzie coraz wolniej, wydaje z siebie pojękiwania zmęczenia, a jednocześnie prosi o kinder jajo. Zaczyna używać takiego płaczliwego tonu. Bardzo już chce to kinder jajo zjeść teraz właśnie. Zakupy się wysypują z rąk, gorąco jest wszystkim w tych kurtkach. Tata i mama już zapominają o rodzicielstwie, bliskości i o porozumieniu bez przemocy i mówią podniesionym głosem: nie, żadnego kinder jaja, przestań. I nagle dziecko się zatrzymuje. Rodzicom się oczy robią jak pięć złotych, czas zwalnia, dziecko nabiera powietrza do płuc i wydaje z siebie przeraźliwy ryk, rzucając się jednocześnie na ziemię.
Dzieciakowo.
Trochę to się wydaje śmieszne, jak tak o tym mówimy, ale myślę, że doskonale wiemy, o jaką sytuację chodzi. Pewnie byliśmy świadkami no, wielu takich scen, może nawet uczestnikami. Co się dzieje? Wygląda to tak, że dziecko dostaje ataku szału, albo jakoś ładniej mówiąc, jest pod wpływem bardzo dużych emocji. Często krzyczy i płacze, leży na podłodze i prezentuje jakiś bunt wobec tej sytuacji, no już tak pełną parą. Pierwsza sprawa. Jakie są czynniki ryzyka? No podstawowe, czyli biologiczne. Kiedy dziecko jest głodne, kiedy ma pełny pęcherz, kiedy jest senne albo zmęczone, kiedy jest za dużo bodźców w sklepie, no o co jak wiadomo nie trudno. Jest dużo artykułów różnych, dużo odmów już pewnie padło w trakcie tych zakupów. Gra muzyka, wszystko się dzieje bardzo szybko, rodzice są podenerwowani, bo się śpieszą. W ogóle może też za ciasne buty i metki jeszcze wchodzą w grę. No jest dużo takich różnych rzeczy, które mogą wpływać na to, że dziecku jest trudno i że zwiększa się ryzyko, że ono zaraz wybuchnie, tak zresztą jak dorosły człowiek, choć może w inny sposób. Wiadomo, że tych rzeczy się nie da zredukować, ale mimo wszystko warto próbować, no bo są to takie rzeczy, na które często mamy wpływ mimo wszystko. Oczywiście nie na wszystkie, no ale można na przykład zadbać o to, żeby mieć ze sobą wodę albo jakąś małą przekąskę przed wejściem do sklepu, jeśli to jest absolutnie konieczne, żeby po przedszkolu wejść do sklepu. Często bezpośrednią jakąś aktywacją tej sytuacji jest na przykład nieprzyjemny ton rodziców albo jakieś takie fizyczne zareagowanie, czyli wzięcie dziecka na ręce z zaskoczenia albo pociągnięcie go za rękę. Albo no, nawet użycie słowa klucza, czyli wychodzimy, albo koniec, albo nie będzie tego. W takiej sytuacji zdarza się tak, że dziecko faktycznie rzuca się na ziemię, krzyczy i wtedy Kłócą się często w rodzicach albo w opiekunach dwa rozwiązania. Po pierwsze, takie jakieś pełne miłosierdzia, żeby przytulić, pochylić się nad dzieckiem i jakoś je uspokoić. No ale z drugiej strony jest też taka opcja, żeby je zostawić i są też tacy specjaliści często domowej roboty, którzy mówią, że należy tam gdzieś wejść za półkę i zobaczyć, żeby dziecko się trochę wystraszyło. No, ym, oczywiście nie chcemy ani straszyć, ani nie chcemy y, oczekiwać od dziecka, że ono się samo uspokoi, bo takie rzeczy się z dziećmi małymi nie dzieją. Y, no i też nie, nie, nie myślę o tym w kategorii kary, że mama idzie albo tata idzie sobie, bo byłeś niegrzeczny. Y, ale y, no jest y, w tym też taka jakaś behawioralna myśl, żeby nie wzmacniać takiego zachowania, które jest trudne, y, ofiarowaniem jakiejś nadmiernej uwagi dziecku, której ono, jak wiadomo, potrzebuje. Brzmi to dosyć szorstko, ale zaraz powiem o tym, o co chodzi. Wierzę generalnie, że najbardziej racjonalnym wyjściem z tej sytuacji jest takie wyjście, które zgadza się z, z tym, co już wiemy o psychologii dziecka i o wychowaniu. Czyli to, że z jednej strony towarzyszę dziecku w, tej, w tym kłopocie, w którym ono się znajduje, w tym zalaniu, ale z drugiej strony nie wchodzę w to, co się dzieje. No i nie, jakoś nie, nie ulegam temu zaproszeniu do ym, tego szaleństwa, które się dzieje. Ym, generalnie, jak słychać, totalnie odrzucam też opcję kupienia tego, co dziecko chciałoby dostać. No bo w momencie, kiedy się taka akcja już dzieje, to kupienie tej rzeczy jest najgorszym rozwiązaniem, bo silnie wzmacnia to, że takim zachowaniem można to uzyskać. I wtedy, jeżeli dziecko faktycznie jakoś ten produkt, który chciało otrzymać, zwiąże z tym zachowaniem, no jest duże ryzyko, że zwiąże, no to w ten sam sposób uczy się wprost, że to jest właśnie bycie współpracującym, że jeżeli otrzymanie no, tego już rzeczonego kinder jaja wymaga rzucenia się na podłogę, no to spoko, to można to załatwić właśnie w taki, w taki sposób. A tego nie chcemy, bo to nie jest dla nikogo przyjemne. I teraz pytanie, czy jest to manipulacja? Nie, absolutnie się nie zgadzam z tym określeniem, bo manipulacja to jest świadome działanie, a dzieci w sposób nieświadomy dopasowują się do tego, w jaki sposób ich rodzice funkcjonują. Więc żeby tego nie wzmacniać, a jednocześnie żeby nie opuszczać dziecka, proponujemy rozwiązanie następujące. Po pierwsze, dobrze jest nazwać to, co się dzieje. Czyli powiedzieć o tym, że widzę, że teraz złość jest twoja już tak duża, że aż nie wiesz, co z nią zrobić. Można dodać taką informację, że widzimy, że to jest trudne dla ciebie. Jednocześnie dzieci często nie chcą być w takiej sytuacji dotykane, więc to, co można zrobić, to powiedzieć o tym, że jestem tutaj obok. Jak będziesz chciał, chciała się przytulić, to, to jestem krok od ciebie.
I to wystarczy. Nie potrzeba znajdować rozwiązania. Nazwanie tego, co się z dzieckiem dzieje i tego, co my robimy w danej chwili, jest w zupełności wystarczające. W takiej sytuacji generalnie bardzo rzadko dzieci kontynuują takie zachowanie. Bo kiedy nie ma tego wzmocnienia od rodzica, no to wtedy ono się naturalnie kończy. I, i podkreślam, że mówię tu o sytuacji, w której to zachowanie jest zachowaniem nowym, jeszcze nie, niewzmocnionym. Takim, które się pojawiło trochę eksperymentalnie i dziecko to tak, podkreślam, nieświadomie, ale jednak no, no, wypróbowuje różne możliwości i, i bada trochę tolerancję rodziców na różne zachowania. W takiej sytuacji jest duże prawdopodobieństwo, że tak się już nie stanie, jeśli dobrze to rodzice rozegrają. No i teraz ostatnia sprawa, czyli inni ludzie. Bo my, którzy jesteśmy jakoś czasem obserwatorami takiego zachowania, no zdarzają się oczywiście tacy odważni, którzy chcą albo jakoś pomóc rodzicom, albo no też dodać swoje trzy grosze, na przykład mówiąc o tym, że tam cię pani zabierze, o czym zresztą już mówiliśmy w zeszłym tygodniu. Proponuję, żeby zupełnie pozostawić przestrzeń rodzicom na rozwiązanie tej sytuacji w taki sposób, w jaki oni uważają, że jest adekwatnie. I niektórzy lubią porozumiewawcze spojrzenia, na przykład z rodzicem wymienione. Nie podoba mi się za bardzo ten rodzaj sojuszu jakiś nad głową dziecka, takie spojrzenie porozumiewawcze, jakoś mówiące w domyśle, że no tak, tak, to już ciężko jest z tymi dzieciakami. Nie przemawia to do mnie, ale wierzę, że dla części rodziców taki, powiedzmy, pocieszający uśmiech może być wspierający. No ale też zachęcam do ostrożności, bo nie musi być to wcale super mile widziane. Więc umówmy się, że my jako inni ludzie po prostu zostawiamy tą sytuację taką, jaka jest. A wy, drodzy rodzice, na których patrzą inni ludzie, pytanie, czy o was inni ludzie źle pomyślą. Być może. Jest duża szansa, że ktoś pomyśli o was źle w tej sytuacji. Myślą też o was źle wtedy, jak dziecko nie ma czapeczki na placu zabaw i jak zamiast jej ochrzanić, że się nie dzieli w piaskownicy, mówicie, że dziecko ma prawo do swoich rzeczy. Więc innymi słowy, kto ma wiedzieć, ten wie i to, że ktoś ma jakiś komentarz przeciwny do tego, z czym wy jesteście zgodni, to świetnie, że go posiada, ale to niekoniecznie mówi o tym, jak należy postępować. Więc niestety, być może do części ludzi to nie przemówi, wierzę, no ale jeżeli nie znają podstaw, dla których w taki sposób chcemy postępować z dziećmi, to nic dziwnego, że, że tego nie rozumieją. I tyle. Życzę powodzenia, trzymam kciuki, żeby kwasów w markecie było zdecydowanie jak najmniej.